Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Na wstępie chciałem podziękować za wysoką aktywność pod ostatnimi dwoma filmami. Dzisiaj będę sobie składał zbroję na tym tropicielu na Unii moim, jak jest w tytule. Jeszcze chciałem na początku poprosić o suba, jak możecie zostawić, bo według YouTube'a tylko 10% oglądających ma go zostawionego, a na 500 i 1000 subów planuję zorganizować dwa fajne w miarę konkursy. Tutaj weźmiemy wszystkie potrzebne rzeczy, czyli legendy na esencję oczywiście, wszelkie potrzebne kamyki, złoto na sztabki, co sprawdziłem, ile trzeba, i teleport, żeby tam się dostać. Tutaj chyba równo 100 jest to, co kojarzę. Udam się już tam do tej Margoli, w sensie do Margoli teraz, tak? Czy to się nagrywa? Nagrywa, dobrze, że politejku na zbroi nie będzie. I z niej udam się do Mirwenisadur, tak się to chyba teraz nazywa. Te legendy z tancerza raczej mi się już nie przydadzą, bo mam teraz lepsze. To na pewno nie i to. To raczej też nie powinno. I to tak nie wiem już bez sensu. Więc bez różnicy, czy to mają miał do magów, czy nie. Raczej też się nie powinno przydać. Tutaj tak chciałbym się przenieść. I jeszcze takie buty sobie kupiłem. Jeszcze nie są związane, ale wyszło z nimi równo, więc je wezmę. Nie pamiętam, gdzie to się szło. Chyba do pracowni, ale nie jestem pewien. Na pewno i tak najpierw muszę tego kowala tutaj jakiego znaleźć i od niego zakupić sztabki platyny, które jak wiadomo są wymogiem przy składaniu zbroi. Tak, o sztabkach 100 milionów. Poproszę dużo sztabek. Trochę zbiednieję od tej zbrojki, jakoś mi się mocno nie przyda, ale no w sumie czemu miałbym jej nie zrobić, skoro sobie już uzbierałem te kamyki i wszystko na nią. Może kiedyś coś na ten trop jeszcze dokupię. A czyli tu są nasi chyba u Drochiego? Sprawdzę. Kurczę, nie chcę ze mną rozmawiać coś. No drugi dialog, tak. Tutaj jest na tropiciela, więc chyba wszystkie są na... Tak, on jest na tropiciela i na... Czy to jest na tropa? Wszystko, kurde. Kogo jeszcze robi? Jestem ciekawy. A, i na maga. Dobrze. Tutaj muszę rozbić te legendy. Tak, 100 esencji równo tak jak mówiłem. Wszystko inne mam, więc wykonaj. Na pewno ten? Tak. No. I jestem człowiekiem.
Okrycie. Cios bardzo kryty. To jest na maga, dobra. To jest na tropa ostatni ratunek. To jest na tropa klątwa. I to jest na maga ostatni ratunek. Tutaj między tymi dwoma zbrojami to chyba wybiorę ostatni ratunek, bo rękawice z braciszka tutaj bym sobie widział. I wtedy miałbym już dwie klątwy, więc trzecia się jakoś mocno nie przyda, bo jest osłabiona o 50% trzecia klątwa. A arki żadnej innej nie widzę sensownej oprócz Zobła, bo tutaj myślałem nad jakimś kawał z braciszka także, więc jest bardziej sensowna. No i co, wszystko się zgadza. O, zapomniałem tego miliona i prawie by mi nie starczyło. Tutaj wszystko równo. Nie wiem, co tu się pojawia, jak się skupuje. Ale dziwne. Tego nie widziałem nigdy. No, to na pewno tutaj mam na tropiciel mam. Dobra, i tutaj mam tą zbrojkę złożoną, przepiękną. Więc jestem z siebie dumny. Znaczy, no w sumie, jak mówiłem, jakoś mocno potrzebna nie jest, ale udało mi się wszystko uzbierać i w tym momencie ją sobie zrobiłem. Wygląda to jakoś w miarę spoko teraz, ale jeszcze nie jest pełna. Może kiedyś się skompletuje, nie wiem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeszcze raz proszę o tego subskrybera, bo subskrybery są świetne. Pamiętaj. Ale to była cringe'owa końcówka, sorki.